Tomasz Olbratowski, dzień dobry.
Dzień dobry.
Prosimy o felieton.
Dobrze. Polska zakupiła szybkie pociągi Pendolino. Tylko w Polsce nie ma torów, po których te szybkie pociągi mogłyby jechać na dłuższym dystansie. No może Pendolino będą dowozić pasażerów do Dreamlinera? Nie wiem. I ktoś, a takich nie brakuje, mógłby zapytać, skoro nie mamy torów, to po co nam pociąg, który może jeździć dwieście trzydzieści na godzinę, a będzie jechał najwyżej sto sześćdziesiąt? No nie lepiej było najpierw wybudować tory, a później kupić Pendolino? Właśnie nie. Właśnie nie. Gdybyśmy najpierw wybudowali tory, to byśmy tyle wydali, że nie byłoby nas stać na Pendolino. I mając tory, po których można jeździć dwieście trzydzieści na godzinę, zostalibyśmy jak jakie głupie z pociągami, które jeżdżą sto na godzinę. Ale ten ktoś dalej napiera. Nazwa Pendolino to po polsku wahadło, dlatego że pociąg wychyla się na zakrętach, żeby jechać szybciej. Myśmy zamówili Pendolino z wagonami, które nie będą miały wychylnego pudła. <laughs> Czyli kupiliśmy nieruchome wahadła. Dlaczego? <laughs> Bo u nas nie warto się wychylać, bo utrącą. A poza tym zakup Pendolino przed wybudowaniem dla niego torów to jest taki trening przed jeszcze większymi dwoma projektami infrastrukturalnymi Polski. Najpierw kupimy piramidę od Egipcjan, na przykład piramidę faraona Hopsasa, tam teraz taka zadyma, ludzie boją się jeździć, a my je ustawimy na pustyni Błędowskiej i stworzymy atrakcję turystyczną, takie Śląsk El Sheikh. I w końcu kupimy promy kosmiczne i później, żeby miały gdzie latać, weźmiemy się za remont drogi mlecznej. Będzie się jeszcze w infrastrukturze działo.